Jak się macie?
Surviving.
Przetrwaliśmy.
I exist.
Żyję.
How did it go this week?
Jak wam minął ten tydzień?
Not with
Mieliśmy kilka usterek.
That's nice.
Uroczo.
What'd you do?
Co zepsuliście?
What'd you break?
Oh, the feeder finally went.
Zębatkę podajnika.
Wow.
Brad noticed that it was.
Brad zauważył, że działała tak.
So it was slipping.
Pas spadał?
Oh, yeah. Crawled underneath where we should have teeth.
Tak. Zęby całkowicie się starły.
There was nothing.
Cool.
Dziw, że pas w ogóle się obracał.
Oh, it's amazing it was still turning.
Feet are down and all that.
Postój musiał być długi.
Like, so far we had quite a bit of downtime.
You know, it's going to hurt the totals on the end of the season a little bit, but what you going to do about it?
Tak. I odczujemy go na koniec sezonu, ale nic nie poradzimy.
Cool, so my child is expiring and I want to see how much gold you got.
Jestem ciekawa, ile mamy złota. Tony płukał surowiec z Walcat. Jedynie przez 2 dni. Potrzebuje 237 uncji, jeśli ma zrealizować zamierzenia.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
100.
Keep going.
Syp dalej.
No dice, Mike.
Się nie da.
No dice.
Oh.
105.24.
105 i 24 setne uncji. Warte prawie 190 tysięcy dolarów. To niecała połowa tygodniowego celu.
100 ounces isn't great, but we're making our way towards our total.
100 uncji to niewiele, ale jak stoimy w ogóle?
Are we still a long ways off?
We're a long ways off.
Sporo nam brakuje.
We're still quite a ways off.
What a ways off.
It's a long ways still.
Let's not complain about it.
Nie marudźmy, wielu by się z nami zamieniło.
A lot of people be happy to have it.
Hey, every little ounce counts.
Liczy się każda uncja, więc wracajcie do pracy.
But that being said, I think everybody should leave and go to work.
I think we do that every time. Why don't you get the
Zawsze się tak dzieje. Może ty się weźmiesz do roboty.
Because this is my house.
To mój dom, mogę pracować stąd.
I can work from home.
Can I work from home?
A ja?
Nope.
Nie.
Can I work from home?
I can't work from home.
A ja tak.
I mean,
Nope.
See, with my new VR thing, I control the mechanical hands.
Poproszę o mechaniczne ręce.
I can do work from home.
I only need an internet and computer.
Mnie wystarczy komputer i
That's all I need.
If this is your house, yeah, which one do I take?
internet. Skoro to twój dom, to który należy do mnie?
I take all of it.
Wszystkie są moje.